To jest Mercedes G L A, gwiazda dzisiejszego odcinka. Dzień dobry, witam Państwa. Jedziemy dzisiaj nowym, pięknym Mercedesem G L A przetestować, jak działa system automatycznego parkowania. W aucie, które testować będziemy w dniu dzisiejszym, system parkuje zarówno równolegle, jak i prostopadle. W poprzednich wydaniach parkował on tylko i wyłącznie równolegle. Jednakże sam proces rozpoczęcia parkowania włącza się tak samo. W momencie, kiedy jedziemy do przodu, poniżej trzydziestu kilometrów na godzinę, pali się litera P. Oznacza to tyle, że system szuka miejsc parkingowych. W momencie, gdy system znajdzie miejsce parkingowe, obok litery zapala się strzałka, tak jak teraz jest to widoczne na ekranie. Aby rozpocząć system parkowania, należy włączyć bieg wsteczny oraz potwierdzić przyciskiem OK na kierownicy. W tym momencie, bez dotykania kierownicy, dodając jedynie gazu i hamując, rozpoczynamy. Samochód może poprosić kierowcę o dokonanie korekty podczas autonomicznego parkowania. Na wyświetlaczu zapala się prośba o wrzucenie biegu D lub R. Klient podczas zakupu auta, decydując się na czujniki parkowania, dostaje asystenta parkowania w zestawie. Samochód szuka miejsc parkingowych, dłuższych co najmniej o jeden metr od swojej długości. Samochód potrafi opuścić miejsce parkingowe, w które poprzednio sam zaparkował. Aby system rozpoczął procedurę automatycznego parkowania, należy mieć zapięte pasy. Nasze G L A wyposażone jest również w kamerę cofania, która włącza się automatycznie przy wrzuceniu biegu wstecznego. Linia żółta pokazuje kąt, pod jakim auto się cofa. Linia biała pokazuje obrys auta. Linia czerwona to punkt graniczny zderzaka.
Zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej oraz Facebooka. Jeżeli macie pomysły na nowe odcinki, komentujcie.